Czekajcie! Jedna ważna rzecz! Nieważne, czy jest 3-0, 5-0, czy wygrywamy, zostajemy do końca meczu, dopóki flagi wiszą na płocie. Każdy ma zostać, wychodzimy wszyscy razem!
A cóż to za akcja?
Przejazd bolidem wyścigowym po torze na Krywlanach w Białymstoku.
W nagrodę za coś?
Będzie losowanie w czasie meczu. Szansę ma każdy.
Okej, dziękuję. To możemy jedna? Iloma bramkami dzisiaj Jagiellonia wygra?
No myślę, że co najmniej trzema.
O, to dużo.
Bardzo dużo i tak mam nadzieję, że tak będzie. Już od rana żyję emocjami, także mam nadzieję, że wygramy.
A jakie szanse Jagiellonii na otrzymanie mistrza Polski?
No mistrza Polski, jeśli utrzymamy skład do końca sezonu taki jak jest, to myślę, że bardzo, bardzo duże.
Długo wyczekiwany mecz?
No, na Legię zawsze się czeka.
Iloma bramkami dzisiaj Jagiellonia wygra?
3-1.
3-1 dla nas.
Tak.
A ty jesteś zadowolony, że przyszedłeś na tak ważny mecz?
Tak.
Długo czekałeś?
Tak.
Ale my na każdym jesteśmy, także to Legia, nie Legia, zawsze jesteśmy, a dzisiaj to już tak jest, że trzeba tutaj być i zobaczyć to zwycięstwo.
O, to super. A pan tylko z synem?
Tak, córka niestety trochę za późno. <laughs>
<laughs> Dziewczyny chyba się średnio interesują, co?
Nie, bardzo się interesuje, ale troszeczkę może dla niej nie ta pora.
<laughs> Jak tam, smaczne?
Mhm. Bardzo.
Zgłodniałyście pewnie na tej pierwszej połowie, co?
Tak, bardzo.
A co do picia, macie coś gorącego czy zimnego?
Zimnego.
Zimnego, trzeba się rozgrzać trochę. Rozgrzewacie się emocjami na meczu, tak? A jak wrażenia?
Dobrze, bo ja pierwszy raz jestem w ogóle.
O, i co, jak ci się stadion podoba?
Fajny bardzo.
A jaki wynik dzisiaj, co?
1-0 dla Legii.
Oj, ale jak się skończy? A wy nie wolicie oglądać, tylko grać?
Jak będzie koniec przerwy, to pójdziemy oglądać.
A, czyli w trakcie jesteście tam, a w przerwie tutaj, tak?
Tak.
I co, jak wrażenia po pierwszej połowie? Złe.
Tak.
A jak myślicie, jak się skończy?
1-0. 1-1.
Jak wrażenia po pierwszej połowie?
Po pierwszej połowie wrażenia takie, że Jagiellonia przeważa, natomiast i brakuje szczęścia. No i do momentu stracenia bramki była zdecydowanie zespołem lepszym.
Ale miejmy nadzieję, że się podniosą po pierwszej.
Mam taką nadzieję, że liczę przynajmniej na co najmniej dwie bramki i zwycięstwo w meczu.
Zenek musi dzisiaj zagrać.
<laughs> Tak.
A długo wyczekiwany mecz dzisiejszy?
Czy długo? Nie. Nie. Nie.
Każdy mecz Jagiellonii jest wyczekiwany, także jest jakaś taka atmosfera i adrenalina, prawda? Także
A ja to jeszcze do pani mam takie pytanko. Najprzystojniejszy piłkarz?
Frankowski oczywiście.
O, dziękuję bardzo. Dzisiejszy mecz był długo wyczekiwany przez kibiców. A czy wy, piłkarze, odczuwaliście jakiś większy stres przed tym meczem?
No na pewno to mecz był rangi takiej na pewno wysokiej, bo graliśmy z Legią Warszawa. I no teraz co można powiedzieć po takim meczu? No ciężko cokolwiek powiedzieć, no. Innego wyniku się spodziewaliśmy.
A czy porażka boli podwójnie?
Na pewno, no, bo to jeszcze w taki wynik u siebie, no.
No to takie wyniki bolą. Nie ma.
Ale była mobilizacja do samego końca, udało się zdobyć gol. Zostaliście podbudowani trochę chociaż tą jedną bramką.
No na pewno jakaś bramki się strzela, tak, no ale wynik końcowy się liczy.
Nie, ale nie, strzelał Ale spalony był Romańczuk.
Czernych pierwszą bramkę. A Czernych nie był chyba, no nie?
Ale Romańczuk miał kontakt z piłką i...
Aha.
Nie, spalony był na stówę.
Tak.